W tej części wideo szkolenia będziemy przenosić się w świat praktycznych zastosowań Design Thinking. Wiemy, że oczywiście metody i teoria są bardzo ważne, ale sprawdźmy za pomocą naszego case study, jak zastosować Design Thinking w praktyce. Razem z nami oczywiście eksperci Beata Michalska-Dominiak i Piotr Grocholiński z firmy Klientocentryczni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chcesz wiedzieć więcej? Zasubskrybuj koniecznie Łódzkie dla Biznesu. To właśnie tutaj znajdziesz wideo szkolenia dotykające różnych tematów.
Bycie na jednej sali z osób z produkcji, z osobami z zarządu, czy w jednym zespole i praca, to tworzyła zupełnie nowe relacje, zupełnie nowy poziom kreatywności.
To były osoby, które na co dzień siedziały przy biurkach, przed swoimi ekranami swoich komputerów i jakby nie miały takiej czy potrzeby, czy w ogóle nie było takiej potrzeby akurat na tym stanowisku pracy, żeby z kimkolwiek współpracować. Pracowaliśmy ręka w rękę z zespołem, z innymi osobami z innych działów i to naprawdę oprócz tego, że przynosi ogromną korzyść organizacji, ale też przynosi ogromną korzyść, jeżeli chodzi o rozwój pracowników.
A finałem tego wszystkiego było stworzenie kilkunastu pomysłów, które firma testowała i z których niektóre są wdrożone na rynek. Zespół zupełnie ukierunkowuje się na poszukiwanie rozwiązań, a nie na odtwarzanie pracy, którą gdzieś tam ma w backlogach spisaną.
To w takim razie przejdźmy do konkretów. Wiemy już mniej więcej, a nawet więcej, czym jest Design Thinking. A w jaki sposób można zmienić taką kulturę pracy dzięki wykorzystaniu właśnie Design Thinking?
Rzeczywiście tego dotyczył jeden z naszych projektów, który prowadziliśmy dla dużej firmy produkcyjnej, która była akurat w takim momencie ogromnej zmiany. Zmiany dotyczącej osób zarządzających tą organizacją, zmiany dotyczącej otoczenia biznesowego i zmiany, którą chcieli wprowadzić sami zarządzający, polegająca na tym, że po prostu była taka wola, żeby uruchomić nowe procesy produkcyjne, żeby dostarczać nowe produkty i usługi dla klientów. I tam ten projekt dotyczył tak naprawdę wszystkich interesariuszy tej firmy. Interesariuszy, czyli po pierwsze pracowników, po drugie osób zarządzających, po trzecie partnerów tej organizacji i po czwarte oczywiście też klientów. Przeprowadziliśmy liczne warsztaty dla pracowników, żeby właśnie wprowadzić ten nowy mindset i upewnić się, że wszyscy rozumieją, jaki jest kierunek, którym podążamy, Czego powinniśmy się nauczyć, jakie kompetencje powinniśmy nabyć, żeby prowadzić projekty, uwzględniając ten element klientocentryczności, bo firmie zależało na tym, żeby rzeczywiście stać się organizacją klientocentryczną. Uczyliśmy, jak rozmawiać, jak zadawać pytania, jak analizować wiedzę, jak współpracować z partnerami biznesowymi, żeby osiągać wymierną korzyść dla organizacji i dla klientów.
Największym tutaj taką korzyścią, którą ja widzę z perspektywy prowadzącego ten proces, było to, że zarząd był obecny na każdym etapie, był członkiem zespołu projektowego, a sam proces był tak pomyślany, że najpierw dajemy background taki teoretyczny, a potem organizacja stara się znaleźć nowe rozwiązanie, które będzie produkowane przez tą firmę. Przez to uczy się całego procesu, uczy się pracować ze sobą nawzajem, patrzy end-to-end przez cały proces nie tylko sprzedaży, ale też produkcji i sprzedaży. Wizytuje dziesiątki swoich klientów, którzy do tej pory byli tylko wizytowani przez handlowców, zdobywa know-how, którego w zasadzie, którego na bieżąco pewnie nie miałaby okazji. Nie każdy, no, księgowość, HR, które były w to zaangażowane. Kierownikami całej zmiany, czy tam szefami całej zmiany byli kierownicy właśnie poszczególnych komórek, no ale bycie na jednej sali z osób z produkcji, z osobami z zarządu, czy w jednym zespole i praca, to tworzyła zupełnie nowe relacje, zupełnie nowy poziom kreatywności, a finałem tego wszystkiego było stworzenie kilkunastu pomysłów, które firma testowała i z których niektóre są wdrożone na rynek.
Mieliśmy to szczęście, że obserwowaliśmy i też wspieraliśmy organizację na etapie wdrożenia tych rozwiązań. Do tej pory już od wielu lat mamy kontakt i obserwujemy z ogromną radością, że ten klientocentryczny kierunek jest rzeczywiście ważny, istotny i że przynosi firmie konkretne efekty.
Jeżeli szukasz więcej informacji, koniecznie znajdź nasze social media Łódzkie dla Biznesu. Jesteśmy na TikToku, LinkedInie, YouTubie, a także oczywiście na Facebooku i Instagramie. Czyli tak naprawdę poza wyjściem poza strefę komfortu, co jest naturalne w takiej sytuacji, trzeba było wyjść także poza swoje kompetencje i robić rzeczy, których na co dzień się nie robiło.
Dokładnie tak, bo wiele osób, które uczestniczyły w tym projekcie, te osoby zajmowały się na co dzień na przykład tylko marketingiem albo tylko procesami IT, a w tym projekcie, w tym procesie nauczyły się, jak rozmawiać z klientami, jak przeprowadzać wywiady, jak obserwować, jak analizować te informacje od klientów, więc to było bardzo, jak współpracować, tak?
Jak współpracować?
Bo często to były osoby, które na co dzień siedziały przy biurkach, przed swoimi ekranami swoich komputerów i jakby nie miały takiej Czy potrzeby, czy w ogóle nie było takiej potrzeby akurat na tym stanowisku pracy, żeby z kimkolwiek współpracować. A tutaj pracowaliśmy ręka w rękę z zespołem, z innymi osobami z innych działów i to naprawdę oprócz tego, że przynosi ogromną korzyść organizacji, ale też przynosi ogromną korzyść, jeżeli chodzi o rozwój pracowników.
Powiedzcie proszę jeszcze, jak design thinking może ułatwiać tworzenie innowacyjnych produktów.
Tutaj z kolei dałbym taki przykład firmy technologicznej, z którą też współpracowaliśmy, której prezes miał taki ambitny cel. To był z małego startupu nagle firma stała się średniej wielkości, a my już też mamy doświadczenie, że jak rozmawiamy się z firmami, szczególnie jeszcze rodzinnymi, które są średniej wielkości, ale duże lub duże, a urosły z małych, no to jest taki moment, gdzie nabiera się wdechu i się zastanawia człowiek, co robić, no bo to już nie jest ta dynamika przychodów, to już jest złożoność organizacji, ilość ludzi, rotacji, tysiące problemów, z którymi właściciele takich firm się muszą zmagać na co dzień. Ta firma była średniej wielkości, ona rzeczywiście urosła od startupu, gdzie prezes rysował, jak mają wyglądać rozwiązania, ale stanęła przed wyzwaniem zbudowania drugiej nogi, która byłaby uzupełnieniem głównego ich produktu technologicznego. To było rozwiązanie, to było urządzenie, i które dawałoby nowy strumień przychodów. No i założenie było takie, akurat jedna osoba, która tam pracowała, znała nas i mówi, no ale czy wy byliście w stanie najpierw przekonać prezesa, a potem zrobić to w 3 tygodnie? Żebyśmy przynajmniej mieli możliwość pracy na MVP. No my jesteśmy otwarci na to, żeby takie wyzwania podejmować, ponieważ no, firma była złożona z inżynierów głównie, zlokalizowanych w jednym miejscu. Akurat ten sztab inżynierów to był taki duży dom jednorodzinny, gdzie oni wszyscy funkcjonowali. Także my przyjechaliśmy tam i przez te trzy tygodnie po pierwsze mocno przeanalizowaliśmy ich bazę klientów, z klientami z różnych, ponieważ jest to firma, która działa na różnych rynkach, rozmawialiśmy z ich partnerami, z ich klientami, zebraliśmy naprawdę potężną wiedzę, ale to nie tak, że my, to oni musieli dzwonić do klientów, to oni musieli zadawać pytania. My prowadziliśmy ten cały proces. Spowodowaliśmy im po prostu wyjść poza tą inżynierską perspektywę, złapać bardzo dużo informacji, no i później sprawnie, bardzo szybko, zwinnie. Tutaj akurat organizacja jest przyzwyczajona do tego, że te technologie się zwinnie wdraża. No ale jednak zwinnie wdrażać w oparciu o głos klienta, który sam musisz syntezować i do tego jeszcze być kreatywnym, być może wyjść poza schemat, żeby zbudować przewagę konkurencyjną, a potem jeszcze to wszystko na zasadzie makiet sprototypować, pokazać z klientami, no to było coś, co tą firmę naprawdę wzmocniło. No i przede wszystkim udało się zbudować bardzo szybko software, który jest już w użyciu przez klientów. No i to skalowanie firmy też jest możliwe dzięki temu, że nagle ta jej pozycja konkurencyjna wzmocniła się na przykład versus konkurenci z Chin, którzy oferują tylko urządzenie bez software'u.
Bardzo ciekawe było w tym projekcie, że na którymś etapie, w którym już przeanalizowaliśmy głos klienta, zostały przygotowane makiety klikalne, bo to była też narzędzie takie technologiczne, internetowe. Makiety klikalne, które natychmiast zostały poddane testom z klientami i akurat tak się wtedy szczęśliwie złożyło, że firma wyjeżdżała na targi takie gdzieś międzynarodowe w Europie i te makiety klikalne już na bieżąco miała okazję testować z klientami, zbierać informację zwrotną. To bardzo ciekawy projekt.
I to było tak, że oni rzeczywiście w tym, chyba to było Monachium, spisywali w Excelu wyniki tego, co powiedział klient na tych targach, a inżynierowie już poprawiali ten system, który mieliśmy na razie w takiej bardzo bazowej wersji wykonania.
Czyli technologia pozwoliła na działanie tu i teraz, bez względu na to, gdzie jesteśmy, ale działamy już w tym samym momencie.
Jasne.
No ale to jest zespół zupełnie ukierunkowuje się na poszukiwanie rozwiązań, a nie na odtwarzanie pracy, którą gdzieś tam ma w backlogach spisaną.
To pomówmy jeszcze o jednej rzeczy. Chodzi o onboarding, co nie jest łatwą rzeczą, czyli jak usprawnić taki proces wdrażania nowych pracowników. Chodzi o komfort, chodzi o także doświadczenie. Kiedy idziemy do nowej pracy, no jednak ten onboarding jest dość trudną rzeczą i te pierwsze dni w pracy nie zawsze są łatwe jako pracownicy, ale jako pracodawcy też możemy zaoszczędzić na pewno czas i pieniądze, robiąc to po prostu dobrze. Jak tutaj użyć design thinkingu?
Zdecydowanie tak, ten pierwszy okres, w którym pracownik jest w nowej pracy, jest bardzo trudny dla wszystkich i dla tej nowej osoby, która jeszcze nie za bardzo wie, czego się od niej wymaga, jak ta praca rzeczywiście będzie wyglądała, i dla przełożonych, którzy też powinni poświęcić czas na to, żeby wprowadzić taką osobę. Szczególnie teraz jest to istotne, bo częściowo pracujemy zdalnie, częściowo gdzieś tam hybrydowo, czasami jesteśmy w biurze, więc to wszystko to powoduje, że jeszcze ciężej jest wdrożyć nowego pracownika w organizacji. I rzeczywiście przeprowadzaliśmy taki projekt, którego celem było zaprojektowanie procesu onboardingu, czyli wdrażania nowych pracowników, żeby zmniejszyć rotację, bo firma, to akurat była firma z branży finansowej, miała bardzo duże wyzwanie z dużą rotacją, tak, że po tym pierwszym okresie 2-3 miesięcy pracownicy z jakichś powodów odchodzili. Okazało się po badaniach, że rzeczywiście ten proces onboardingowy wymaga usprawnienia, wymaga dużego wsparcia pracowników po to, żeby ci pracownicy zostawali. Teraz jeszcze przyszedł mi do głowy jeden projekt, o którym rozmawiamy z naszym klientem.
I on dotyczy, uwaga, zaprojektowania pierwszego dnia w pracy. Pierwszego dnia w pracy, tak.
Konkretnie tego pierwszego.
Konkretnie tego pierwszego dnia. Przychodzę ja, Kowalski, do nowej firmy i co się wtedy dzieje? I jakby tak popatrzeć na tą ścieżkę tego pracownika podczas tego pierwszego dnia, to tam znajdzie się co najmniej kilkadziesiąt punktów, które można zaprojektować tak, żeby ten pracownik się lepiej poczuł w tej organizacji. A jeżeli tego pierwszego dnia się poczuje lepiej, a wiemy, że pierwsze wrażenie możemy zrobić tylko raz, jeżeli poczuje się dobrze tego pierwszego dnia, to jest duża szansa na to, że on zostanie z nami na dłużej.
Jeszcze jeden przykład takiego projektu, to muszę go powiedzieć, bo on to był niesamowity. Tutaj taką nową technikę zastosowaliśmy, wypracowaliśmy z klientem, to firma farmaceutyczna i tam zaprosiliśmy wszystkich product managerów. To był akurat też projekt międzynarodowy, także byli z różnych krajów, projekt był po angielsku. No i kluczem było to, że my zakupiliśmy przed tym projektem leki tej firmy, ale też firm innych.
Konkurencyjny.
Konkurencyjnych i nie tylko, i też niektóre suplementy były. No i pozaklejaliśmy tak, żeby nie było widać, które są które. No i daliśmy też możliwość testowania podczas takich warsztatów tym osobom, które odpowiadają za dany produkt, za dany lek swoich.
To były taki OTC, także to było wszystko bezpieczne. Nie to, że braliśmy jakieś leki, które były dla nas niedobre.
Nie, nie, oczywiście. Ale daliśmy możliwość spróbowania po prostu różnych leków. No i się okazywało, że leki, które są produkcji tejże firmy, nie są najlepsze w użyciu. Są duże, ciężko przełknąć, mają smak nieciekawy, no i zapach, opakowanie.
Zapach.
Wszystko ma znaczenie. No i potem odklejaliśmy te opakowania. No i okazało się, że to była też jedna z inspiracji do tego, jak w ogóle można przeprojektować doświadczenie klienta, który otwiera pierwszy produkt, który kupił, albo porównuje produkty, albo potem z nich korzysta. No i to jest element doświadczenia, czyli żeby móc zaprojektować coś, trzeba wejść w interakcję z klientem, trzeba mieć to doświadczenie, trzeba wyciągnąć z tego wnioski.
Jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi wideoszkoleniami, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. A może masz własne przemyślenia? Zostaw koniecznie komentarz. Przeczytamy wszystkie komentarze i na pewno na nie odpowiemy. Czyli z jednej strony od zmiany kultury pracy, po tworzenie innowacyjnych produktów, po pierwszy dzień w pracy. Tutaj Design Thinking jest odpowiedzią na wiele tych rzeczy i bardzo cieszę się, że byliście razem z nami, że mogliście sami na pewno zastanowić się, jak wdrożyć Design Thinking właśnie w waszym biznesie, tudzież w waszej organizacji. Dziękuję Beacie i Piotrowi za to, że pokazaliście nam konkretne przykłady prosto z życia wzięte. Myślę, że dzięki temu też wiele osób, które nas obejrzało, mogły stwierdzić, że tak, to jest rozwiązanie właśnie dla mnie. A jeżeli macie jakieś własne przykłady, jakieś własne przemyślenia, koniecznie zostawcie komentarz, napiszcie, czy już korzystacie z Design Thinkingu, czy może właśnie wpadliście na ten pomysł po obejrzeniu serii naszych filmów.
I stwierdziliście, że nadszedł czas na zmiany w Waszej organizacji. Jeżeli tak jest, zostawcie koniecznie komentarz, chętnie przeczytamy i na nie odpowiemy. I dziękuję także za udział w szkoleniu organizowanym przez Województwo Łódzkie. Paweł Typiak, do zobaczenia na następnych spotkaniach.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.